Chcę Wam opowiedzieć o sytuacji, w której dzieci, dorosłe już pełnoletnie, dalej odmawiają kontaktu z jednym z rodziców. Rodziców, który został poddany temu procesowi alienacji, czyli separacji od własnych dzieci. I te dzieci mimo pełnoletności dalej blokują same sobie kontakt z ojcem. Oczerniają go, składają fałszywe zawiadomienia o ojcu. Każde zbliżenie się ojca do nich trafia na komisariat policji jako nękanie uporczywe, jako jakieś zagrożenie. Najbardziej przerażające jest to, że przez wiele, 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 wiele lat ojciec został odseparowany od dzieci na podstawie fałszywych oskarżeń matki. I jestem naprawdę w stanie powiedzieć, że to były fałszywe oskarżenia matki, biorąc nawet teraz pod uwagę wypowiedzi tych dorosłych dzieci, to w jaki sposób one odzywają się do ojca, jakich używają argumentacji. To są wszystko słowa wmówione im, zaprogramowane im przez te wszystkie lata. I sądy na to pozwoliły. Jeśli, wiecie, przez lata nie podejmowały działań naprawczych, to efekt jest właśnie taki. Dorosłe dzieci, które zostały ukształtowane w przekonaniu, że ojciec jest kimś złym, kimś niebezpiecznym, kimś zagrażających, zagrażającym. I w takich sprawach sąd swoją biernością wręcz legitymizuje przemoc psychiczną rodzica alienującego. Co można teraz zrobić? Spróbować docierać do własnych dzieci w inny sposób, być może poprzez ludzi, którzy, którym dzieci ufają, ale tak, żeby też nie pozbawiać dzieci takiego uczucia bezpieczeństwa w społeczeństwie, w swoim otoczeniu. Budować narrację wokół faktów. Otóż jeśli dzieci zostały zmanipulowane i zaprogramowane, to nie znaczy, że nie mają wątpliwości. Czasami wystarczy naprawdę jedno zdanie, jedno wydarzenie, które pozwoli im się zastanowić nad to, czy w to, co, czy to, co wie, w co wierzą, jest faktycznie warte ich wiary. Hm. I nie poddawajcie się. Nawet jeśli teraz wszystko wygląda tak, jakby było już całkowicie stracone, to życie bywa nieprzewidywalne i totalnie przewrotne i często dzieci, gdy same zostają rodzicami dla swoich dzieciątek, zaczynają inaczej patrzeć na swoje dzieciństwo i dostrzegają te mechanizmy, które nimi rządziły. Bardzo mi jest przykro, ponieważ wiem, że osoba, o której mówię, wiem, że jest to jeden z moich obserwujących. Jest mi tak niesamowicie przykro, tak niesamowicie przykro z powodu sytuacji, w której się znalazłeś ty i twoje dzieci. Bardzo, bardzo mi jest przykro z tego powodu.